Yo, yo, yo! Siemaneczko, kolaneczko widzowie! Dziś gramy w Steal a Brainrot. Tak, to nasz pierwszy raz, raz, więc...
Dragon Cannelloni. Dragon Cannelloni.
O, tutaj mamy świnkę i Sfimino Bombardino. Dobra, ale... E, co się czaisz? Na moją bazę. Dobra, mamy takie brainroty. E, Już wam mówię, tylko za zaraz zamknę bazę, bo tutaj się jakiś ziomal czai na moje brainroty. Ym, oczywiście dajcie suba i łapkę. I jeszcze mm, otworzymy dziś Lucky Blocka. Tak, teraz właśnie otwieramy Lucky Block. Aha! A! Muszę go za siedem minut dopiero. Dobra widzowie, to poczekamy na razie. Ale powiem wam, jakie mam brainroty.
Trick track badaboom.
Co oni się tam tuką?
Liri li lari la.
Dobra, mamy Bombardilo Crocodilo. Kolejny Bombardilo Crocodilo Gold. Tak, dwa Bombardilo Crocodilo Gold. Tutaj mamy Frugo Camelo dziesięć bit, y, bilionów. Coś tam chyba jakoś tak. Tutaj mamy Lucky Blocka.
Cicleteira bicicleteira.
Mamy tak, Girafa Celeste diamentowy.
La vacca Saturno Saturnita.
Tak, to jest mój chyba najlepszy um, brainrot, bo bardzo dużo mi daje.
Quivioli Quivioli.
Daje mi siedem i pół miliona. Tak, to bardzo dużo.
Nubini Pizzanini.
Dobra, otwórzmy sobie prezencik, bo chyba jakiś mamy, nie wiem, coś tam dostałem.
Nubini Pizzanini. Timchi.
Okej, dobra.
Fluri Flura.
Dobra, jeszcze poczekajmy sobie na tego Lucky Blocka. Mm, jeszcze sobie uzbierajmy hajsu. Dobry, dobra widzowie, na chwilę zatrzymam i poczekamy na tego Lucky Blocka diamentowego.
Tata tata sa.
Widzowie, nie uwierzycie, co się teraz stało.
Garama el
Zabrał mi Lucky Blocka, ale na szczęście odzyskałem. Słuchaj, jak, słuchajcie, jakiś babik do mnie przyszedł i mi zabierał brainroty. Tak mu przywaliłem z pałki, że się zdziwił. Dobra, ale to akurat było głupio.
Garama el
Kurde, i teraz się czai ten cep.
Lo Spider
Papa, nie wejdziesz tutaj. Co to? Co tu się... Co tu się odwaliło?
Omega. Pajęczy. Pająk! Ej! Ej, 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 ej! Nie! A, ej, tu jest admin.
Trippi
Tu jest... Tu jest admin! E... Yo! Admin! Co tu się... Co to ma być? Co to... Co to... Co to ma być? Co oni robią? Nie! On mi tu wejdzie. Yo! On mi... Co to za pająki? Nie znam ich. Dopiero teraz weszłem na...
Las Tralaleritas.
Na ten... Na... Na Steal a Brainrot, a tu są jakieś pająki! Yo, tylko żeby mi nie ukradli tych brainrotów. Jeszcze trzy minutki. Widzowie, jak ukradną mi coś, to będzie szkoda.
Jog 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 sahur.
Ale na razie wam zatrzymam, żeby nie przedłużać. Tutaj są jakieś pająki. Dobra, czekajcie, tutaj dam tarczę. Dobra, dałem. I już wam na razie nie przedłużam. Chwilę wam zatrzymam. Widzowie, nie uwierzycie, znowu mi się ktoś włamał. Że już mam dosyć, ale sprzedałem złotą balerinę cappuccinę i wymieniłem na to. O kurde! Tralka, tralala! O kurde, pomocy! A!
Cappuccino assassino.
O kurde. Sel, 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 ja muszę ją mieć. Muszę mieć! Moja ba... Nie! Moja balerina cappuccina!
Boneca ambalabu. Nubini Tartarino.
Znaczy tralalelka, tralala!
Nubini Pizzanini.
Gdzie jest moja baza? Chcę się do niej włamać. No co to ma być? Tak Nie może być! Gdzie jest moja tralalelka? Ona dopiero tu dochodzi? Mamy ją. Ją. Co to ma... Nie. Są jakieś... Spierdzielaj. Dobra, zamknąłem. Yo! Tralalelka, tralala, wow. Yo, ja, ja. Uff, jak się zesizowałem. Yo! Yo! Ale ej, ja nigdy nie miałem takich brainrotów. Dobra.
Svinina Bombard.
Nie, ja, ja już mam dosyć. Zbieram ich. Yo! Dobra. Otwieramy Lucky Blocka za pięć, cztery, trzy. Co to ma być? Co to za event? O kurde. To... O kurde, dobra.
Fluri Flura.
Dobra.
Bandito Las Tralaleritas.
Trudno. Żeby coś fajnego było.
Nie! Spirolino Gorombilo, naprawdę?
Gangster Footera.
Dobra, może być, ale tam były takie mocne brainrot...
Tralaleritas.
Brainroty Galaxy i ja to zmarnowałem. Ja... O kurde, dobra. Tu, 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 tu.
Trippi Troppi.
Dobra, nie, to nie. Sprzedajemy to. Yo, co to ma? Mm, nie, moja panda! Chodź tu. Chodź.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Dobra. Już miałem, myślałem. Yo. Dobra, widzowie. O, to było przemocarne. Mamy już brainroty. Dobra, widzowie, to było na koniec. Oczywiście dajcie suba i łapkę i cześć.